Witam wszystkich, Dawid z tej strony z firmy Furgon Dla Ciebie. Znajdujemy się w Bielsku Białej. Dzisiaj chcemy Wam przedstawić nasz najnowszy projekt z naszej firmy na Mercedesie Sprinterze, najdłuższa baza H2L4. Zapraszam do środka. No to zaczynamy. Samochód zbudowany dla naszego klienta, który uprawia dużo motosportu. Mamy tak, wysuwany stopień po otwarciu drzwi, jak i przesuwnych, tak i drzwi bocznych pasażera z przodu. Wchodzimy dalej. Z przodu mamy dwa obracane fotele, w tym jeden fotel kierowcy mamy pneumatyczny. Z tyłu znajdują się fotele drugiego rzędu z pełną regulacją. W salonie znajduje się również stolik z dolnym blatem oraz z miejscami na napoje. Z przodu możemy stolik dać poziom niżej. Możemy zrobić dodatkowe spanie dla trzeciej osoby lub dwójki dzieci po rozsunięciu foteli tylnego rzędu. Mamy kuchnię z dwoma palnikami, głęboki zlew, trzy szuflady na sztućce oraz dwie głębokie dolne. Dodatkowo mamy półeczkę na różne wysokie napoje, wino oraz lodówkę z zamrażalnikiem. Pionowa szafka z trzema poziomami oraz dwie górne szafki otwierane. Dodatkowo cały salon możemy sobie powiększyć stolikiem, co nam daje jakby większą przestrzeń do gotowania oraz stół w salonie, który możemy sobie przysunąć. Jeżeli znowu chodzi o łazienkę, łazienka jest bardzo duża, w wymiarach 70 na 90. Znajduje się w niej duże lustro, szafka, umywalka oraz toaleta Thetford kasetowa z kasetą wyciąganą do środka. Wszystkie przyłącza zewnętrzne, czyli tankowanie wody, przyłącze elektryczne oraz tankowanie gazu, tak samo jak i kaseta, wszystko miało być incognito, dlatego kaseta jest wyciągana do środka pojazdu. Część garażowa, jak widać, jest bardzo duża, bardzo przestrzenna. Mamy podnoszone elektrycznie łóżko, do tego dużo licznych schowków.
Z prawej, z lewej strony, tak samo schowek tutaj. Jeżeli chodzi o elektrykę, na dachu mamy 480 W w solarze Full Black. Dodatkowo na pokładzie znajduje się 400 Ah w dwóch akumulatorach po 200 Ah LiFePO4. Wszystko jest poskładane na systemie Victron oraz na naszym systemie SimperCamp. Dodatkowo w samochodzie zamontowane są aż trzy ogrzewania. Mamy Webasto 4 kW, mamy Trumę Kombi 4 oraz mamy jeszcze nagrzewnicę grzanie z silnika. Tak samo z przodu nad szoferką widać jest zamontowana druga klimatyzacja samochodowa. W tylnym rzędzie mamy bardzo wygodne fotele z pełną regulacją, rozsuwane na bok, przesuwane do przodu oraz odchylane obydwa oparcia. Przy takim układzie rozsunięcia tych foteli, obniżeniu stolików i po prawidłowym ustawieniu foteli przedniego rzędu możemy sobie rozłożyć duży materac. Dalej jest ten ciąg komunikacyjny, więc możemy zrobić sobie dodatkowe spanie. Jeśli chodzi o opuszczane łóżko, jest to bardzo fajna, wygodna rzecz. Jeżeli na przykład chcemy używać samochodu do przewozu kładów, motocykli, czy w przypadku klienta właśnie skutera śnieżnego. Cała ta część aneksu kuchennego, czyli lodówka i ta szafka, wyjeżdża nam z tego segmentu i możemy wciągnąć tutaj długi skuter śnieżny. Na tylnych drzwiach mamy organizery, jak i na prawych, tak i na tylnych z firmy Vandermoon. Bardzo fajne, pojemne. Jeżeli chodzi o wodę, posiadamy tutaj duży zbiornik o pojemności 150 litrów czystej wody oraz 100 litrów brudnej. Obydwa zbiorniki są podgrzewane, jak i ten dolny na zewnątrz, który ma wklejoną matę, jest ocieplony o grubości około 3 cm z każdej strony oraz ma elektrozawór, który również jest grzany. Tak samo zbiornik na czystą wodę jest podgrzewany ciepłym powietrzem z Trumy Kombi. W tylnej części garażu mamy prysznic zewnętrzny, który możemy sobie użyć na zewnątrz, również tankowanie wody oraz spust wody ze zbiornika wody czystej.
Furgon dla Ciebie. Realizujemy zabudowy kampervanów dla entuzjastów podróży. Dbamy o ergonomię, trwałość i estetykę, tworząc przestrzenie, które spełniają wymagania codziennych i dalekich wypraw. Skontaktuj się z nami i zbuduj swojego wymarzonego kampervana.